Hej, wiem, że już jest dawno po świętach i każdy o nich zapomniał, ale ja w grudniu na tyle nie miałam weny, żeby nagrywać, że stwierdziłam, że teraz dopiero na spokojnie w styczniu nagram Wam mój świąteczny makijaż, bo prawda jest taka, że każdego dnia w święta miałam inną, ale czerwoną sukienkę, więc jak najbardziej pasowało mi złoto. No i jak się uczepiłam jednego makijażu, tak 3 dni go nosiłam, 3 dni go robiłam od nowa. Nie zmieniałam totalnie nic, to był taki mój pewniak, który już robiłam w kilka minut i tyle. I zaraz właśnie chciałabym Wam go pokazać. Jak widzicie, bazę już mam zrobioną, czyli mam brwi, mam całą twarz, konturowanie, bo po prostu to się u mnie nie zmienia. Na twarzy mam podkład Lasting Radiance z Rimmela, ten pomarańczowy zastępca Wake Me Up. Pod oczami mam Wibo, taki w gąbeczce bananowy korektor. Wiecie co? Fajnie, ale o, jak widzicie, nie do końca zakrywa, bo ja mam dość duże cienie i worki pod oczami. I tak jest jak najbardziej ok, ale jak się schylę, no to jednak widzicie, nie wszystko zakrywa, ale ja po prostu staram się go zużyć, bo no nie jest on bublem. Jest po prostu ok, myślę, że dla kogoś, kto ma mniejsze worki i cienie, byłby naprawdę rewelacyjny. Ale staram się go zużyć, no bo po prostu już jest bardzo długo otwarty, bo w kwietniu chyba będzie rok i mam nadzieję, że do tego kwietnia go zużyję, żeby po prostu nie mieć takich kosmetyków przeterminowanych. A przy okazji nie będę otwierała kolejnego mojego ulubionego korektora z Lovely, no bo to mnie powstrzymuje właśnie, żeby zużyć go jak najszybciej. Na brwiach mam duo, moje ukochane duo ostatnio, czyli wróciłam do mojej kredki Feather Brow, tylko do niej, bo tak to 3 kredek używałam. I zaczęłam używać żelu Wow Eyebrow. Mam też kredki z tej serii, są rewelacyjne, to jest My Secret, ale ten żel to jest po prostu jakaś bajka. I mam też go w wersji przezroczystej, też go bardzo lubię, ale ten tak fajnie podkreśla kolor, bo jak widzicie, ja już mam taki dość spory odrost, bo włosy farbowałam we wrześniu, no ale one są tak pofarbowane, żeby jednak to przejście się takie, jako takie robiło, więc brwi teraz też mogę sobie robić ciemniejsze, więc ten żel zostawię sobie, kiedy będę miała świeżo zrobione włosy, a po prostu teraz będę używała tego ciemnego, ale naprawdę powiem Wam, że jest rewelacyjny. Ja jestem w szoku, bo szczoteczka jest taka, no dość duża, podłużna, taka rzadkie te włosy, ale naprawdę rewelacyjnie wyczesuje włoski. Zobaczcie sobie to z bliska. Zresztą używałam go w ostatnim niedzielnym malowaniu, także tam sobie możecie wszystko zobaczyć. No i co? Bronzer to oczywiście też My Secret. Uwielbiam go. Uwielbiam go, bo on jest taki, o widzicie, satynowy. Jest naprawdę świetny.
Do tego róż z tego duo Apricot Sorbet z Rosie. I co ja tutaj mam? A, no i oczywiście rozświetlacze, czyli paleta Vanessa Instaglow. I nałożone mam naprawdę wszystkie, bo te dwa sobie najpierw mieszam w ten sposób. Nakładam na twarz, zaraz Wam pokażę, jak to w ogóle wygląda. Nakładam na twarz, o, i dokładam ten taki brokacik i wtedy podbijam cały efekt, widzicie? No i tak właśnie to wygląda. Naprawdę uwielbiam to kombo, te rozświetlacze są fajne, jasne, dla nas bladziochów są idealne. No i ponadto są mocne, a ja o tej palecie zapomniałam trochę, bo ona jest dość spora i odłożyłam ją po prostu do takiej szuflady z kosmetykami pod łóżkiem i nie używałam, wiecie jak to jest, wrzuci się coś i no nie chce mi się po to sięgać za każdym razem, a teraz ją wyciągnęłam i jej używam cały czas. I to tyle słowem wstępu. Aha, jeszcze puder Palladio, rewelacyjny puder. Też go używałam w ostatnim niedzielnym malowaniu, także możecie sobie zobaczyć. Ja jestem nim zachwycona, bo on daje tak satynowe wykończenie, jest świetny. On niby ma kolorek, ale jest transparentny. Dostaniecie go chyba w Hebe, w Superfarmie. Zresztą jeszcze to sprawdzę i dam Wam znać. No i co? Przechodzimy do makijażu oka, czyli klucza. No i kluczem całego mojego świątecznego makijażu oczywiście nie mogło być nic innego jak polska piękna paleta Sensique i jest to Late Summer. I ja tę paletę uwielbiam. <laughs> Ona jest tutaj już... Zobaczcie, w jakim ona jest stanie w ogóle już. Ja ją maltretuję cały czas. Ona ma piękne letnie kolory, ma piękny jasny beż, ma piękne nudziaki, ma też intensywne kolory. No i serce mojego makijażu świątecznego to złoto. Także wyobraźcie sobie, jak pięknie wyglądał ten makijaż. Zaraz Wam wszystko pokażę, no ale zobaczcie na to złoto. No, to jest coś pięknego. On ma takie piękne drobiny, mam nadzieję, że Wam się to wyostrzy. Chyba nawet tego nie widzicie. On ma tak drobne, piękne drobiny. Drobne drobiny. No wiecie, o co chodzi. Masło maślane generalnie. I przejdźmy może już do tego makijażu, bo strasznie długo gadam z tego, co widzę. I biorę sobie pierwszy lepszy puchacz, taki duży. On już jest oczywiście brudny, bo go używałam. Ale biorę sobie ten beżyk piękny. On jest naprawdę pięknym, pięknym, klasycznym beżem. I jest kryjącym beżem. I pokrywam sobie całą górną powiekę, właściwie załamanie też.
Wiecie, że ja nie lubię malować się na mokrej bazie, chyba że jest to baza pod brokaty, no to wtedy jak najbardziej, ale jeżeli chodzi o cienie, no to ja zdecydowanie każdą bazę pudruję po prostu. Czy jest to baza z korektora, czy jest to baza zwykła, to każdą bazę albo pudruję, albo pokrywam beżowym cieniem. Następnie przechodzę do takiego puchacza, ale takiego z tej strony spłaszczonego, widzicie? I biorę sobie ten najciemniejszy brązik. Mieszam go sobie troszkę z tym bardziej ciepłym. I nie wiem, na którym oku Wam to pokazać. <laughs> Oduczyłam się już nagrywania, szczerze mówiąc. I tutaj zewnętrzny kącik w ten sposób zaznaczam. Przeciągam bardziej tutaj na połowę powieki prawie. I blenduję go do góry. Próbuję kontrolować podgląd, a jednocześnie chcę się malować w lusterku, które jest ponad pół metra ode mnie. <laughs> Uwierzcie mi, że to jest dość ciężkie, bo na co dzień maluję się w lusterku, które jest maksymalnie 20 cm ode mnie, tak wiecie, <laughs> jak taka typowa ślepa kura. I ja sobie całą tą powiekę tym jednym, znaczy jednym, właściwie dwoma wymieszanymi cieniami, ale wiecie, o co chodzi, jednym pędzlem. Całą tą powiekę tu blenduję, zaznaczam i tak mniej więcej to wstępnie wygląda. Widzicie, mamy już zaznaczony kształt powieki, ale też największe skupienie koloru jest tutaj, w zewnętrznym kąciku i w zewnętrznym załamaniu. I właśnie tak ma to wyglądać. Następnie wracam do mojego puchacza i do mojego beżu. I ja lubię ten zabieg, czyli blendowanie beżem. Dlatego właśnie wcześniej też nakładałam matowy beż, żeby na to nałożyć kolor i znowu móc go rozblendować beżem. Wtedy on się dużo lepiej łączy po prostu. Przynajmniej takie jest moje doświadczenie. I nie trzeba wkładać tyle pracy w blendowanie, co na przykład na mokrej powiece, na mokrej bazie. No, widzicie, jak ten cień przechodzi? I szczerze mówiąc, to ja bardzo lubię siebie w takim, po prostu w takim prostym makijażu jednym cieniem. No ale skoro to był świąteczny makijaż, to musiało być mocniej. I teraz przechodzę do takiego praktycznie takiego samego puchacza, tylko że cieńszego, krótszego. I biorę sobie te, znowu dotykam tych dwóch kolorków. O, ta paleta jest bardzo napigmentowana, więc naprawdę nie muszę się starać. I zaznaczam sobie W sumie chyba 2/3 powieki. Tak, 2/3 powieki. A 2/3 oczywiście od zewnątrz. Łącząc dolną powiekę z górną. Widzę, że już mi tu oko trochę łzawi, więc może nie być takiego super efektu, ale zaraz postaramy się coś z tym zrobić. I zobaczcie, teraz to oko jest takie bardziej zamknięte. Tu do 1/3 zrobione i tu tak samo. I teraz biorę sobie teraz taki konkretnie puchaty pędzel, długi. Nabieram beż matowy, otrzepuję go i rozcieram dolną granicę tego brązu. Żeby to była taka chmurka, a nie kreska. Ja nie lubię, kiedy powieka jest tak zaznaczona dosłownie jakby linerem. O, i teraz mogę znowu wrócić do tego pędzla od dolnej powieki i dokładać tego cienia. Jak już jest tak rozblendowany, to mogę sobie dołożyć. I jak to ja znowu sobie lekko rozblenduję. Ja jestem zachwycona jakością tej palety właśnie, jeżeli chodzi też o możliwość blendowania. Te cienie ze sobą współgrają rewelacyjnie. Można je budować, jak widzicie. I blendują się jak masełko. No i teraz jak mamy tak zrobione oko, co prawda w święta tego nie robiłam, ale przejdźmy do bazy pod cienie. I ja tutaj mam bazę Glitter Fixer z Kobo. Nakładam sobie dosłownie taką, o, za dużo nawet wzięłam, kropeczkę taką. I nakładam ją sobie tutaj w wewnętrzny kącik. Ostrożnie, żeby tego brązu już nie zniszczyć. O, widzicie? W to miejsce, gdzie nie mam brązowego cienia, czyli tutaj na ruchomej powiece do połowy praktycznie, może no do połowy. <laughs> Musiałam się upewnić. I jak ona jest jeszcze mokra, no to przechodzę do naszego złotka. Nakładam go oczywiście palcem. Tutaj mi się jakaś grudka zrobiła. O! I tak samo robiłam właśnie ten makijaż święta, po prostu palcem. Widzicie, jeden brązowy cień, jeden złoty palec i makijaż gotowy, tak naprawdę. On się tutaj ładnie połączy z tymi brązami. Tak starałam się mniej nałożyć go przy granicach i zobaczcie, jak to z bliska wygląda pięknie.
Ja jestem zachwycona tym makijażem, <laughs> zobaczcie. Ten cień to jest jakieś mistrzostwo świata. Ja chyba nie mam drugiego piękniejszego złota, równie intensywnego. Po prostu się klei jak szalony. I my w tej palecie nie mamy tak... <laughs> Teoretycznie mamy taki ładny cień w zewnętrzny kącik, ale on jest taki złoto-różowy, a ja chciałam, żeby ten makijaż jednak był elegancki, skoro jest on świąteczny. I używałam sobie pierwszego lepszego rozświetlacza i zazwyczaj to był ten rozświetlacz z Paese i to jest ten Wonder Glow, ich najbardziej słynny rozświetlacz porównywany do Amrezi z Anastazji. Brałam sobie taki mały, precyzyjny pędzelek z Sephory. O. Miziałam w tym rozświetlaczu. O, pokruszyłam go trochę. I nakładałam sobie w zewnętrzny kącik, tak dość sporo, żeby on był mocno, mocno rozświetlony. I żeby pasował jednak do policzka, żeby błyszczał i żeby nie był różowy, pamiętajcie. Ani zbytnio srebrny, żeby on był neutralny albo złoty. Wtedy będzie pasował Wam do całości powieki, no bo właśnie jakbyście nałożyły brąz bardzo taki ciepły, ciemny, złoto ciepłe i tutaj róż, no to myślę, że mogłoby to nie grać, tak samo z różem na ustach. No i tak właśnie wyglądał mój makijaż. Nie przyklejałam nawet rzęs, bo po prostu mi się nie chciało. Mówię, ten makijaż zajmował mi kilka minut. Wytuszuję sobie rzęsy i to jest Kobo Marvelous Lashes. O, i bardzo, bardzo lubię ten tusz. Używam go chyba już od 3 miesięcy i on nadal mi nie zasechł. Bardzo go lubię. I ostatnio widziałam, że był w promocji w Naturze. Pewnie już tej promocji nie ma, bo ja jak zwykle jestem opóźniona z tym wszystkim, ale polecam Wam się przyjrzeć mu. On kosztuje około 30 zł, no ale jak widzicie, ja go używam tyle miesięcy, on nadal jest w bardzo, bardzo dobrym stanie. I co mi się w nim niesamowicie podoba, to to, że się nie osypuje. Ale mi oko łzawi. O. I tak wyglądał mój skończony makijaż świąteczny.
Teraz zrobię sobie szybko drugie oko i do Was wrócę. W ogóle zobaczcie, jaka jest różnica między oczami. Ja tutaj cały czas zerkam w lusterko. To oko jest takie duże, a to niepomalowane jest takie zdechłe. <laughs> A tutaj właśnie ten efekt nam daje to mocne wyciągnięcie tutaj dolnej powieki i połączenie z górną. No, zresztą widzicie. <laughs> Idę robić drugie oko i wracam do Was. No i tak wygląda skończony makijaż. Jak widzicie, bez gadania zajął mi kilka minut. I do tego, żeby już nie przeginać z czerwienią, bo tak jak mówię, każdego dnia miałam czerwoną sukienkę, czy to z golfem, czy z dekoltem, ale ona jednak była mocno czerwona. Używałam na zmianę tego błyszczyka z Eveline, który powiększa usta. On jest naprawdę rewelacyjny, on bardzo fajnie nawilża. Lub NYXa Butter Gloss i on jest w odcieniu Praline, o ile się nie mylę. Mam nadzieję, że to widzicie. Aha, nic chyba nie widzieliście. I dzisiaj też go użyję.
Zdarzyło mi się też nałożyć najpierw ten Lip Maximizer z Eveline i dopiero kolorowy błyszczyk. Nie nadużywałam czerwieni, bo tak jak mówię, byłam codziennie ubrana w czerwień, więc to już by było za dużo. A skoro oko jest takie mocne, to można usta zrobić delikatniejsze. I też wiecie, jak to jest w święta, cały czas się siedzi, je, pije, obżera wręcz, więc błyszczyk przynajmniej jak znika, to znika bardzo delikatnie, <laughs> elegancko. No i tyle. Mam nadzieję, że podoba Wam się moja propozycja makijażu świątecznego, bo ja ten makijaż uwielbiam. Jest mocno rozświetlony, jest mocne oko, ale złote, no i delikatne usta. Dajcie mi koniecznie znać. Też, tak jak mówię, nie przyklejałam rzęs, bo po pierwsze mi się nie chciało, bo to zajmuje czas, a po drugie myślę, że wtedy to oko byłoby już przesadzone, nie byłoby tak eleganckie, byłoby takie, wiecie, trochę za bardzo do przodu. <laughs> Dajcie mi znać, jak Wam się podoba, bo ja naprawdę jestem zachwycona tym makijażem. Czuję się w takim świetnie i tak naprawdę taki makijaż stosuję zazwyczaj na przykład w niedzielę, po prostu tak o na dzień. Może jestem wtedy delikatniejszy, bo stosuję różne kolory, ale myślę, że tak ciemny nigdy, takiego ciemnego nigdy nie robiłam, ale jednak klasyczne takie smoki i jakiś tam akcent brokatowy, błyszczący i gotowe. Jestem ciekawa Waszej opinii, dawajcie koniecznie znać i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa!